Ale patrzcie, leci kaszanka, Jezus Maria, w końcu piętnaście lat kibice Malagi na to czekali. Zatem tak, witam was w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy Kariera w Malagu na moim kanale. To już będzie chyba najprawdopodobniej ostatni sezon z tejże kariery. No co, no po prostu uznałem, że to już trzeba zakończyć tęże piękną przygodę, że już praktycznie tutaj nie ma nic więcej do zrobienia. Wygrałem europejskie puchary, wygrałem Puchar Króla, wygrałem La Ligę, praktycznie wszystko wygrałem oprócz Ligi Mistrzów. No, chyba nie, Super, Super Puchar Europy jeszcze nie wygraliśmy, ale tego mi się nie chce wygrywać. Tak, spróbujemy, spróbujemy jeszcze w tym sezonie wygrać Ligę Mistrzów i to tyle, to będzie ostatni sezon. I tak, również przeprowadziłem kilka transferów, mimo tego, że wydawało mi się, że ta maszyna nie potrzebuje żadnych wzmocnień, że ta, że ta, że ten zespół nie potrzebuje żadnych wzmocnień. Uznałem, że jednak mimo wszystko jedno wzmocnienie się przyda, a tym wzmocnieniem jest Sven Botman z Olympique Lyon, którego sprowadziłem za sto milionów euro, osiemdziesiąt osiem overalla na środku obrony. Od razu się przebił do wyjściowej jedenastki i w mojej opinii to powinien być ten klucz, który zapewni nam potrójną koronę w tymże sezonie. Również postanowiłem podjąć również kilku zawodników wywaliłem. Bianchi odszedł przez klauzulę odstępnego, nie mogłem przedłużyć z nim kontraktu, to odszedł przez klauzulę odstępnego. No trudno, i tak mamy lepszych napastników. Frei odszedł, którego by już nic nie było. Nacho Bernal, tak, Nacho Bernal i tutaj Quintero, Franco odeszli na wypożyczenia, na wypożyczenia, których pewnie chuja będą grali. Xavi Chavez, tego odejścia mi też szkoda, tego odejścia mi najbardziej szkoda, bo ten gościu naprawdę dobrze grał kilka sezonów temu, chyba nawet, chyba nawet walu bardzo ładną bramkę z dystansu, tak kojarzę. Odszedł do Watford za dwanaście i pół miliona euro. Tam do tego samego klubu co Frei, chyba nawet na tej samej pozycji, zatem miłej rywalizacji. Kevin odszedł do Almerii za osiemnaście i pół miliona euro. Gościu, który siedział z nami praktycznie od samego początku, no ale musiał odejść, bo już praktycznie u nas nic nie grał, a szkoda było mi jego kariery. Zatem poszedł do, poszedł do Almerii, no i wypożyczenie Tomasa Mirandy z Wenezueli do Olympique Lyon. Czyli taka trochę rekompensata za sprzedanie, za, za tego, że za wzięcie od nich Svena Botmana, Bosy Boltmana. Czekaj, to jest Botman? Tak, to jest Botman. No i tak, będziemy grali mecz z Majorką, ale teraz, teraz tutaj patrzcie, jakie mają ode mnie chore oczekiwania. Finanse to patrz, tego w ogóle nie, tego w ogóle nie jestem w stanie zrealizować. Sprzedałem kilkunastu juniorów, Raja sprzedałem. To i nie, nie, to, to i tak mnie, to i tak mnie, to i tak mi nie wzrosło, to nie, to po co, po co to komu? A jakbym sprzedał czterdziestolatka, to pewnie by nagle tego, ten długoterminowy y, priorytet by wzrósł. Ale tak, sukces krajowy wysoki, wygrać wszystko. No i sukces międzynarodowy, średni priorytet, wygrać wszystko. Ekspozycja marki ściągnąć do pierwszego zespołu jednego kluczowego piłkarza grającego na pozycji napastnika. No super, tylko szkoda, że już mam dwóch napastników, których nie potrzebuję. Znaczy, mam napastników, mam już tylu napastników, że nie potrzebuję ściągać kolejnego kluczowego, w szczególności, że nawet nie mam kogo sprowadzić. Ym, no tak, no nie ma żadnego przeskautowanego napastnika, no Facundo Fariaso nie będę tutaj sprowadzać.
Yy, chyba że jest może jakiś inny napastnik. Czekajcie, spróbuję jeszcze znaleźć na szybko, dopiero teraz przeczytałem tenże cel. O kurde, patrz, Leonard, Leonard, ale nie, on jeszcze nie może być kluczowy. Edward na pewno nie. Ktoś tutaj może jeszcze jest do przeskautowania. Jansen wątpię, czy byś był taki dobry. Majer też wątpię, czy byś był taki dobry. Hmm. Auzo na pewno nie jest taki dobry. Buksa już, na, <laughs> Buksa już definitywnie. Hmm. Nie, to ten, nie wiem, kto tutaj może być jeszcze dobry napastnikiem, no ale będę musiał tutaj na pewno na zimę sprowadzić. Na pewno na zimę będę musiał jakiś transfer przeprowadzić, o ile, o ile do tego momentu mnie nie zwolnią. No a niestety takie prawdopodobieństwo jest. No nie widzę tutaj żadnego napastnika, którego mógłby potencjalnie ściągnąć, żeby był, żeby był kluczowym. Hmm. Czekajcie, to, o, czekajcie, jeszcze tutaj miałem tego, jeszcze tutaj miałem gdzieś wytyczne, wytyczne dla scoutów na napadzie gdzieś miałem. To tak, tutaj powinien być ktoś dobry. Dobra, Nicolas Jackson, to brzmi jak ktoś, kto musi być dobry. Wykazuje wielki potencjał, to podziękujemy. Tutaj wykazuje wielki potencjał, podziękujemy. Evan Nilsson, ty patrzcie, Chlozek, Chlożek. Nie wiem, czy Villarreal się zakwalifikował do pucharów. Osimhena nie będę sprowadzać. To już, to już będzie za mało realistyczne. Moise Kean, wiecie co, może bym jego sprowadził, jeśli chciał, jeśli chciałby być kluczowym. I tak na niego nie będę stawiać, no ale to już inna sprawa. Zarząd każe, to zarząd, zarząd każe, to, każe, to musimy tak zrobić. E, no to nie ma jakiego innego, Szeszko nie będę sprowadzać, Gonzalo Ramosa też raczej nie będę sprowadzać, chociaż może się nad tym zastanowię. Nie no, dobra. Dobra, tutaj sobie wziąłem kilku zawodników do tego, do listy, może ich sprowadzę. Ile mam w ogóle euro? sto trzydzieści sześć milionów euro, dobra. Ale tak, szybka symulacja z Majorką. Zobaczymy, jak sobie, jak sobie, nasz, jak sobie ten skład poradzi przeciwko Wyspiarzom. trzy do dwóch, Jezus Maria, ledwo Kolo Muani, żółta kartka. Moyano nas uratował, dwa gole i jeden gol Hojlunda. Wygraliśmy, no ale trochę nerwowo, ale było trochę nerwowo. No, nie, te, nie tego oczekiwałem, no ale jak najbardziej jest git. No, to dla mnie trochę rozczarowanie, przepraszam, zapomniałem, zapomniałem, gdybym pamiętał, to bym ciebie od razu wystawił, no ale tak. E, tutaj damy ci grę na szpicy, bo to się najszybciej rozwiniesz na dziewięćdziesiąt overalla. No i również tak, również jak kojarzycie, w poprzednim sezonie, w poprzednim odcinku sezonie wygraliśmy po raz kolejny Ligę Konferencji Europy. Tego pucharu już w tym sezonie, <laughs> już w tym sezonie nie obronimy. No z oczywistych względów, no tam nie mamy nawet szans spaść, zatem no, tam nawet nie spadniemy, zatem tego pucharu, zatem tego pucharu nie obronimy. Tutaj mam kolejne oferty wypożyczenia. Raul Cardozo może iść tutaj do Paris Saint-Germain. No i jak najbardziej możesz iść, iść, stary. No i tutaj Angelo Poli do Bayeru Leverkusen, jak najbardziej możesz tam iść. W mojej opinii powinien tam się goście jak najbardziej rozwinąć. Nie rozwiną się już, bo mówmy, no znaczy rozwiną się, no ale nie będą już u mnie grać, bo już to będzie, bo to już będzie ostatni sezon. Hans Nygaard nie, tutaj Hansen nie, Henriksen nie, oczywiście jak zawsze. O, czekajcie, dobra, ten Benjamin Christensen brzmi, brzmi już git.
Dobra, tutaj może ktoś, ktoś z Kamerunu, może ktoś, ktoś w miarę sensowny, Coli nie, tutaj Traore oczywiście, że nie, no oczywiście, nigdy dobry. Jak zawsze, dobra, tutaj z Hiszpanii, może ktoś dobry, od razu drugie pytanie, dlaczego nikt, Ruben Hernandez, o, patrzcie, Ivan Pilar, dobra, jak weźmiemy. On jest ba-, on może, on może być bardzo dobry, on może być bardzo dobry, to z niego może być przyszła gwiazda futbolu. E, dobra, tutaj szybko zrównoważony. Dobra, teraz będziemy grali mecz, będziemy grali mecz wyjazdowy z Sewillą, czyli ten mecz, który będę musiał rozegrać. Hamza Salihović odchodzi do Romy na roczne wypożyczenie. Zobaczymy, jak tam się rozwinie. Jeśli się rozwinie do osiemdziesięciu overalla, to będzie git. Ricardo Duarte to Her, to Herty też mi się mniej podoba, no ale, no ale u nas by w ogóle nie grało, to mógł być jedyny klub, który by się po niego zgłosił. Zatem musiałem go tam, zatem musiałem go tam oddać. Mecz wyjazdowy z Sewillą. Ale tak, jak już mówiłem, w poprzednim sezonie wygraliśmy też La Ligę, jeśli no, ale to już chyba mówiłem na, nawet na początku odcinka. Andoni Lopez na rok do tego, do Saint-Etienne, zatem możesz tam iść. Raul Cardozo, nie, ja, ja chcę, ja do Atlanty ciebie nie będę oddawać, szanujmy się, ale do P S G jak najbardziej mogę ciebie oddać, żebyś tam zmarnował swoją karierę. No i Poli tutaj jak najbardziej wynegocjowali wypożyczenie dwuletnie. No i tak, zaraz będziemy grali mecz z Sevillą na wyjeździe. Ten mecz, który musimy koniecznie rozegrać, bo Sevilla to jednak mimo wszystko ciężki zespół. Zatem ten mecz jak najbardziej rozgrywamy. Oczywiście tą samą wyjściową jedenastką, której się nie zmienia. Zwycięskiej jedenastki się nie zmienia. No i tak, w poprzednim odcinku wygraliśmy La Ligę, to już wspominałem. Zatem, nasz, zatem będziemy losowani z pierwszego koszyka Ligi Mistrzów. Zatem, o kurde, czekajcie, czekajcie, komentatorów zapomniałem wyciszyć, czekajcie, to tutaj zaraz ich od razu wyciszę, czekajcie. Zapomniałem, zapomniałem wyciszyć, zapomniałem wyciszyć komentatorów, przepraszam, już od razu już zostali, już zostali wyciszeni. Ale tak, od razu mam, od razu mamy fenomenalny atak sam na sam Højlund, Jezus Maria, ustawienie go na fałszywej, na fałszywej dziewiątce sezon temu to był rewelacyjny pomysł, bo dzięki temu nie dość, że wygraliśmy La Ligę, to jeszcze póki co wszystko wskazuje na to, że również i w tym sezonie wygramy, ale tak, będziemy losowani z pierwszego koszyka Ligi Mistrzów. Zatem mam nadzieję, że trafimy na w miarę łatwe, zatem mam nadzieję, że, że trafimy na w miarę łatwe drużyny. Dobra, Højlund. Højlund tutaj podaje do, do, o Jezus Maria, do Kolo Muaniego, co ja żem zrobił, no ale dobra. Jakkolwiek to, jakkolwiek to zwróci, jakkolwiek to wypaliło, bo, bo nie wiem, mógł być na spalone, mógłby, nie wiem, strzelić, strzelić słupek. No ale dobra, Højlund ma teraz, ma, ma teraz rzut karny. Jeśli to, jeśli to strzeli, to już będzie po meczu w mojej opinii. No oczywiście, że nie. No oczywiście, że nie. I teraz Sevilla będzie miała dwa rzuty karne, dwa akcje sam na sam, będzie dwa do dwóch i, i chuj, i po prostu w ogóle chuj w dupę. A nie, czekać, ty, Tanganga wszedł. Dlaczego Tanganga wszedł? Gdzie on w ogóle wszedł? Na środek obrony. Botman aż tak słabo grał? No dobra. Dobra, Tanganga to Simon swojego kolegi z drużyny, z obrony. Jose Luis Vidal tutaj do Frana Garcia. Fran Garcia. Fran Garcia tutaj poda do, do Vidala. Vidala spalony. Nie tu, nie tu, no ale no gwizd szybciej ten spalony. Ale na tam, nie tam, nie tam chciałem podać, ja chciałem podać do tego gościa na środku tego, na S P O chciałem podać, no ale...
Najwidoczniej ta gra woli sama decydować, gdzie ma pójść dane podanie. Dobra, Fabio Carvalho do Messengera, Messenger, Messenger tutaj poda na skrzydło do Moyano, no ale Moyano, biegnij, no twoja magia nie może się skończyć, Moyano. Højlund, Højlund, o kurde, coś ty zrobił. Dobra, Sevilla ma oczywiście atak i oczywiście on, tego, no nie wiem, kto tam jest, Duran? Tak, to jest Duran. Duran, Duran nagle walnie dwa gole z dystansu z pizdy, totalnie daj, nie wiem, zagra mecz życia i zagra mecz życia, dwa strzały życia i McAllister też. McAllister to w ogóle dwa strzały życia da, jeden z rzutu karnego, drugi, nie wiem, czterdzieści metrów będzie dwa do dwóch i tyle, i tyle z tego będzie. Rzucam się w prawo, czyli rzucam się w lewo, bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł, chciałem rzucić w prawo, to rzuciłem się w lewo, zachowujemy czyste konto, wygrywamy z Sevillą dwa do zera. Mogło być trzy do zera, mogło być cztery do zera. No ale woleliśmy się, ale woleliśmy się zestrać kilka razy w ataku. Athletic Bilbao wygrało trzy do zera z Cadiz, nieprawdopodobne. No ale dobra, dobra, mamy, mamy póki co komplet zwycięstw. Messenger skończył się już rozwijać, ale i tak, dziewięćdziesiąt dwa overall, o Jezus Maria. Nigdy w życiu bym się nie spodziewał na początku tej serii, że on się rozwinie aż tak, aż tak mocno. Nie wiem, wprowadziłem go jak miał dwadzieścia, czekajcie, który jest rok? dwa tysiące dwudziesty ósmy. Wprowadziłem go jak miał chyba, czekajcie, jak miał dwadzieścia trzy lata? Albo dwadzieścia cztery? Nie wiem, nigdy w życiu bym nie pomyślał, że on się rozwinie aż do dziewięćdziesięciu dwóch. Myślałem, że maksymalnie się rozwinie gdzieś do, nie wiem, osiemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu i potem ewentualnie będę, będę musiał go wymienić na lepszy model. No ale jednak nie, jednak nie muszę go wymieniać. On jest kapitanem tej drużyny, on ma najwięcej overalla. Nie wiem, jak jestem tego, nie wiem, jak jestem tego dokonał, no ale okej. Dobra, Antoni Lopez jeszcze odchodzi. No patrz, no Kolo Muani i Højlund strzelili bramki, strzelili po bramce w tym meczu, a i tak zarząd ode mnie wymaga sprowadzenia, sprowadzenia nowego napastnika. Nie wiem dlaczego, no ale e, jeśli nie chcę zostać zwol-, jeśli nie chcę zostać zwolniony, to będę musiał to zaraz zrobić. Hmm. Dobra, potem to zrobimy, jak będzie ode-, jak będę, jak będzie łapka w dół, albo będę mieć tego, na czerwono tego, ten, e, pięciokąt. Jest, jesteśmy na drugim miejscu, to mi się nie podoba. <laughs> Almeria też jest na trzecim. Sprzedałem tam Kevina i walczą o to, a wa-, i walczą o top cztery. Dobra, mamy, chyba poznaliśmy już grupę Ligi Mistrzów. Nie, jeszcze nie poznaliśmy. No, oczywiście polskiej drużyny nie ma. Genk, Genk, Steaua Bukareszt, Fenerbahce, znowu Fenerbahce, Young Boysi, Monaco i, Ran-, i Randersi awansowali. Gdzie jest mistrz Polski? W kim się on zesrał tak w ogóle? Jeśli w ogóle był? Śląsk Wrocław zesrał, zesrał się z Steauą Bukareszt. No dobra. No tak, no tak, tak też można, tak też można. No, no, nie, nie propsuję tego, no ale tak też można. Tak też można, może na to i lepiej. Dobra, już poznaliśmy grupy, czy jeszcze nie? Jesteśmy na czwartym miejscu, już poznaliśmy w ogóle grupy, czy dalej tam trwają kwalifikacje? Napoli, Celtic, Glasgow, Dynamo Kijów. Dobra, ten dobra, ta grupa będzie ciężka. W poprzednim sezonie powiedziałem, że grupa Ligi Europy będzie łatwa, no i zająłem trzecie miejsce, zatem tutaj powiem, że grupa jest ciężka, żeby wyjść z pierwszego miejsca z kompletem, z kompletem zwycięstw. Ale tak, umówmy się, z Celticiem Glasgow i Dynamo Kijów muszę wygrać, a Napoli...
Z nimi w poprzednim sezonie graliśmy w finale Ligi Konferencji, zatem to będzie, zatem to będzie wyrównany mecz. Nie wiadomo, nie wiadomo, kto wyjdzie z pierwszego miejsca. Ja bym raczej stawiał na Napoli, bo my lubimy się sfrajerzyć z Celticiem czy Dynamo. My w europejskich pucharach lubimy się z takimi drużynami frajerzyć, zatem to Napoli wyjdzie z drugiego miejsca, pierwszego miejsca, chociaż Napoli też lubi się frajerzyć. No. Będzie ciekawa grupa. Zaraz się okaże, że to w ogóle Celtic i Dynamo wyjdą. Juventus, Barcelona, czyli wiadomo kto wyjdzie, oczywiście Barcelona i Sporting. Atletico, Roma, Marsylia, Fenerbahce, grupa śmierci. Mam nadzieję, że wyjdzie Roma i Marsylia. Manchester United, Lipsk, Benfica, Rangersi, no tutaj Lipsk, Benfica raczej. P S G, Leverkusen, Salzburg, Genk, mam nadzieję, że Leverkusen i Salzburg wyjdą. Liverpool, Inter, Monaco i Klub Bruges. No, liczę na Inter i Monaco. Arsenal, Bayern, Real Sociedad i ten rumuński, rumuńska Steaua Bukareszt. No, takie drużyny mogą jak najbardziej wyjść. Arsenal i Bayern. Manchester City, Borussia, Alkmaar, Young Boys. Mam nadzieję, że Borussia i Alkmaar wyjdą. <laughs> Gardzę tym klubem City. Gardzę niebieską, gardzę Manchesterem City. Tak po prostu. Ale dobra, dobra, lecimy. Mecz wjazdowy, tam wjazdowy, gramy u siebie z Realem Zaragoza. Szybka symulacja trzy do zera, hat-trick Hojlunda. No jak ja mam sprowadzić nowego napastnika, jak mój napastnik, jak ja mam sprowadzić nowego napastnika, jak mój napastnik walą hat-tricka? No ale... No jak ja, no jak każą, to każą. Dobra, zaraz będziemy grali mecz tego, zaraz będziemy grali mecz z... Ten, tego gościa już na pewno nie sprowadzą, on ma osiemdziesiąt dwa overalla, to w ogóle, to nawet w ogóle się go nie opłaca sprowadzać. Nikt raczej już o nas nie odejdzie, zatem pomijamy ten ostatni dzień okienka transferowego. Również, żeby potencjalnie uniknąć podkupienia, żeby potencjalnie uniknąć podkupienia kogoś przez klauzulę odstępnego. Zajmiemy pierwsze miejsce, komplet zwycięstw obok F C Barcelony, zatem to właśnie jest Barcelona, prawdopodobnie będziemy rywalizowali o mistrzostwo. Szantusz, Vitor Szantusz, Sassuolo, nie, ja się nie, ja się nie zgadzam na to. Ja się po prostu na to w życiu nie zgadzam. Vitor Szantusz jest idealnym zmiennikiem. On nie ma, on nie ma po prostu, on nie ma po prostu prawa odejść. sto szesnaście i tak za, i tak za tego debila nikt tyle nie zapłaci, umówmy się. <laughs> Raczej nikt tyle nie zapłaci. Ale dobra, mecz z Realem Madryt na wyjeździe. Mimo tego, że mają dalej swój kryzys, zajęli w poprzednim sezonie ósme miejsce, jak dobrze kojarzę. Tak, chyba zajęli ósme miejsce, inaczej nie zakwalifikowali do pucharów, albo nawet i dziewiąte. To mimo wszystko wciąż to jest solidna drużyna i wciąż są faworytem przeciwko nam. Zatem rozgrywamy, zatem rozgrywamy ten mecz. Jeśli urwiemy stąd punkt, to będzie sukces. Jeśli zdobędziemy trzy punkty, to będzie rewelacja. Ale dalej Real tutaj raczej jest faworytem, by zgarnąć trzy punkty. No i oczywiście to się póki co potwierdza. Madryt, Madryt ma rzut karny, rzucam się, już nie, w środek zostanę. Nie, dobrze Ziegler, dobrze, żeś to wybronił. Chciałem zostać, chciałem zostać, zostać w środku, jak widziałem tego. Jak widziałem, ile on, ten, jaki, jaką, jaką mocą, jaką mocą on strzela.
Ale jednak strzeli w prawo. Dobra, jakiś strzał z dystansu randomowy, który nam nic absolutnie złego nie zrobi. Real Madryt ma kolejną kontrę. Mówiłem, że oni będą faworytem przeciwko nam, to oni będą dominowali, my będziemy raczej stron-, stroną, która będzie musiała się bronić cały czas. Ale dobra, lecimy. Brahim, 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 Messenger, jak mu odebrał piłkę, Jezus Maria. No po prostu dlatego, po prostu dlatego kolesia też mógł zostać homoseksualistą. Dobra, musimy się cofnąć, bo to może, bo to może pójść laga, może pójść, ale nie musi pójść. Dobra, nie poszła laga, jednak poszła laga. Podaj tam główką do tego, do, e, tego do Zieglera, może jakaś teraz nasza akcja? Nie, oczywiście, Real Madrid będzie nas cisnął. Ja tak, ja tak jak oczywiście mówiłem i oczekiwałem, to właśnie zgodnie z oczekiwaniami to Real Madrid będzie nas cisnął cały mecz. Tak jak się dokładnie, tak jak dokładnie się spodziewałem, tak jak dokładnie się spodziewałem. I oczywiście jak zawsze, jak zawsze, jak zawsze trójmiejski ekspert miał rację. Real Madryt będzie faworytem i Real Madryt będzie nas cisnął, my będziemy mieli tylko sporadyczne akcje. I właśnie tak ak-, akcja nam się przydarzyła. Far-, Fabio Carvalho, Fabio Carvalho, Fabio Carvalho, no ale do kogo mam podać? Dobra, Alfonso Garcia, Alfonso Garcia, Rigel, Leo Messiego, Garcia, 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 We-, wejdź do środka, nie no, nie wejdziesz do środka, a podaj tutaj do Fran Garcia. Fran Garcia, Messenger, Messenger, no ale nie ma do kogo, no nie ma do kogo, no nie autobus postawili. Dobra, Hojlund, Hojlund tutaj do, Fran, do Alfonso Garcia, Alfonso Garcia, tutaj do Hojlunda, Hojlund strzela, ja pierdolę, no jak można było to zjebać? Dobra, ale mamy, mamy, mamy kolejny atak. Chyba Real Madryt się powoli otwiera. Dobra, Hojlund, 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 a strzelaj stąd Hojlund, jeden zero, Jezus Maria, to Real bardziej zasłużył na zwycięstwo, mieli rzut karny, no ale my prowadzimy i mamy, i mamy kolejną szansę na kontr, mamy kolejną szansę na, mamy szans, mamy kolejną szansę na bramkę. Możemy strzelić na dwa do zera, tylko musi się ktoś wystawić. Chuj, górna prostopadła, randomowa pójdzie, nie wiem, do Hojlunda. A Hojlund powalczył, powalcz tam jeszcze, powalczył! Jezus Maria, ale on powalczył. No nie, no miała być, to miała być nasza akcja. Dobra, koniec. Jezus Maria, zakończył to. Panie i panowie, wygrywamy z Realem Madryt. Cztery mecze, cztery zwycięstwa. I to wszystko pod wodzą tego zajebistego trenera z różową brodą i dreda, i niebieskimi dredami. Wygrywamy. Vinicius Junior nie był w stanie uratować Realu Madryt. Wygrywamy lekko sensacyjnie jeden do zera. Nie, nie, nie wiem, jak sobie Barcelona poradziła w tym meczu. No ale pewnie, no ale pewnie znając nasze szczęście, to pewnie wygrali ten mecz, bo oczywiście, oczywiście nie możemy mieć za łatwo wal-, nie możemy mieć za łatwo w walce o mistrzostwo, proszę bardzo. Kaszanka, tak jest. Liga Mistrzów, Liga Mistrzów wraca do Malagi. Po ilu latach? To chyba będzie po piętnastu latach. Po piętnastu latach Liga Mistrzów wraca do Malagi. I to mi, to mi się podoba. To był cel numer jeden tej kariery. Dobra, będziemy grali teraz mecz z Napoli. Ten mecz będę musiał koniecznie rozegrać, bo to jest najcięższy rywal w grupie. Patrz, Kvaradona dalej tam gra na lewej obronie. Na le-, <laughs> lewej obronie, lewej, na lewej, na lewym skrzydle. Jezus Maria, jak on będzie nami, jak on będzie naszym... Ym, czekajcie, Fresneda tam jest po pra-, prawej obronie. Jezus Maria, jak on będzie tym debilem Fresnedą kręcił, to jest po prostu, po prostu, po prostu coś nieprawdopodobnego.
Co się prawdopodobnego Kim Min-jae, tam jeszcze jest w obronie Jezus Maria, ten koreański gigachat. Jeden z najlepszych obrońców ubiegłego sezonu w rzeczywistości, mogę to śmiało powiedzieć, jeden z najlepszych obrońców. Fenomenalne wejście w Napoli w poprzednim sezonie poskutkowało transferem do Bayernu. No, <laughs> potem już nie śledziłem jego losów, ale chyba tam sobie radzi nawet git, nie wiem. Już, już, nie, już, już nie sprawdzałem, czy gra w Bayernie, szczerze mówiąc, jakoś totalnie zapomniałem o tym. Ale patrzcie, leci kaszanka, Jezus Maria, w końcu piętnaście lat kibice Malagi na to czekali. Od spadku do drugiej ligi, do trzeciej ligi rzeczywistości, no ale to jest FIFA dwadzieścia trzy, to jest sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, tu gramy od sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, zatem yy, tutaj jeszcze w tej FIFA Malaga była w drugiej lidze. Od drugiej ligi w tym uniwersum, od drugiej ligi do Ligi Mistrzów w sześć lat. Jezus Maria, coś pięknego, to jest Kvaradona? Jezus Maria, to nie ma, nie ma Game Face'u, szanujmy się, co z tego, że Napoli nie ma tego. E, nie ma, że nie ma licencji na Napoli w, tym, w tej, w tej Fifie. I tak, i tak chcę, żeby była jego morda. Ale Jezus Maria, jak to wygląda. Pięk, piękna grafika, za którą najprawdopodobniej, najprawdopodobniej dostanę bana. Dostanę bana za brak licencji na udostępnienie Ligi Mistrzów, no ale to już inna sprawa. To jest jakiś, jakiś komunikat? Nie, jakiś, jakiś chuja ważny, jakiś snap. Dobra, to już możemy pominąć. Już, już się naoglądaliśmy Ligi Mistrzów, oprawy graficzne Ligi Mistrzów, początku intra Ligi Mistrzów. No oczywiście, no kurwa, rzut karny, no gnębią nas w tym odcinku, widzowie. Gnębią nas, Kvaradona kontra Ziegler, rzucam się w prawo, ryzykuję, nie, chciałem w lewo. Nie, chciałem w prawo, potem w lewo, no kolejny rzut karny, no Jezus Maria, no z hat-tricka nam walnie z rzutów karnych jeszcze, no. Jezus Maria, kto sędziuje? Jebać Gwidona Pietrzykowskiego, rucha mu matkę, dobra, rzucam się znowu w prawo. I to jest dobra decyzja, bo mógł nam strzelić na dwa zero, Jezus Maria. Rozjebaniu siebie przez Gwidona Pietrzykowskiego, Napoli gra w dwunastkę. Napoli gra w dwunastkę, umówmy się, to jest, to jest gra w dwunastkę. Przepraszam, w czternastu. czternastu, nie, nad, nie, chyba jest, nad, chyba jest pięciu sędziów w Wozie Barso, nie? Przepraszam, my gramy dziewięć, oni, my gramy jedenastu kontra dziewiętnastu, to jest dramat. Jak my mamy wygrać, jakich, jakich jest dwa razy więcej? No prawie dwa razy więcej. No Jezus Maria, Hojlund jeszcze lepiej sobie piłę przyjął. Mogę jednak, mogę jednak Gonzalo Ram-, mogę jednak tego Ramosa sprowadzić. Dobra, Messenger, Messenger, górna prostopadła, ale nie tu, no nie tu, no nie tu! Powalcz tam, no kurwa, nie tam nawet chciałem, no kurwa, no dlaczego się przełączyło samemu na Kolo Muaniego? O, a wiecie co, pierdolę to, przejdź do wyniku. Przejdź do wyniku, tak będzie łatwiej. Gueye nam jeszcze na dwa zero strzelił. Super, zaczynamy Ligę Mistrzów. Przegrywamy i już w ogóle nie wychodzimy z grupy, super.
Super. Super, przepraszam. dwudziestu, dwudziestu na jedenastu. dwudziestu na jedenastu. Pięciu sędziów w wozie V A R, jedenastka Napoli, trzech sędziów, jeden główny i dwóch... A nie, jeszcze jeden, jeden asystent, przepraszam, jedenastu na dwadzieścia, na dwudziestu jeden. Jeden sędzia główny, dwóch liniowych, jeden asystent. Jedenastka Napoli, to już będzie piętnastu. Będzie, czekajcie, dobrze policzyłem, to będzie piętnastu. I pięciu sędziów w wozie V A R. A ja policzę, że to dwudziestu, tak, ja policzyłem, że to dwudziestu jeden. Czekajcie, główny, dwóch liniowych, asystent, dwóch z V A R, czyli to chyba będzie pięciu sędziów, czyli dziewięciu. Jedenastka Napoli, czyli dwudziestu. Graliśmy w, graliśmy w jedenastu na dwudziestu. I jak mieliśmy wygrać ten mecz? Szanujmy się, no tego, tego meczu się nie, tego meczu w mojej opinii się nie dało wygrać. W mojej opinii to my jesteśmy moralnymi zwycięzcami. Kolo Muani dwa gole i Hojlund trzy bramki. No szkoda, że, że przeciwko Napoli nie mogliście. Ale tak, w mojej opinii to my jesteśmy honorowymi zwycięzcami w meczu z Napoli. No po prostu nie, nie, po prostu nie mieliśmy, nie mieliśmy żadnych szans. Nie mieliśmy żadnych szans dwudziestu na jedenastu. Zostaliśmy, zostaliśmy przekręceni. Ale tak, przynajmniej będzie, będzie mecz z Barceloną, no ale to już, ale to już sobie zostawię na następny odcinek. Póki co pięć meczów ligowych, komplet zwycięstw, czternaście strzelonych bramek i trzy stracone. Najmniej z całej ligi, o, najmniej z całej ligi obok Rayo Vallecano. Almeria w ogóle jest druga, to jest ciekawe. Dlatego, że tam sprzedałem im Kevina. Gdyby, gdyby nie ten transfer Kevina, Almeria biłaby się o utrzymanie. Fakty. Gdzie jest Real Madryt? trzynaste miejsce. Jezus Maria. Jezus Maria. Atletico Madryt w ogóle jeszcze lepsze. siedemnaste miejsce. Real Betis czternaste. No ale dobra, to teraz się tak ukształtuje, że Real Madryt, że Real Madryt będzie w top cztery, a ja będę, nie wiem, w top osiemnaście ligi. E, nie, przepraszam, będę na osiemnastym miejscu. E, Sugerawa chce grać przeciwko Barcelonie. Tak, jak najbardziej, dam ci grać przeciwko Barcelonie. Już, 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 już pędzę. Dobra, Liga Mistrzów. E, sobie zobaczmy, jak to póki co wygląda, jak tam sobie poradzili, poradziły te patałachy, pewnie remis. Celtic Glasgow wygrało dwa do zera z Dynamo Kijów, z którym będziemy zaraz grali w następnym odcinku. No tak, no, Napoli nie wiem, Napoli dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu zawodników Napoli, no, nie, nie mieliśmy szans wygrać. Ja, w mojej opinii ten mecz wygraliśmy. Powinien, powinien być za to, powinien być za to walkover w mojej opinii, na moją korzyść. To, był, to by było na tyle w tymże odcinku i do następnego.